Przy pracy rolniczej występują liczne zagrożenia zdrowia i życia. Co roku w gospodarstwach indywidualnych ulega wypadkom ponad sześćdziesiąt tysięcy osób. Ginie ponad dwieście, w tym małe dzieci. Aby nie narażać siebie i swoich bliskich, trzeba poznać zagrożenia i zasady bezpiecznej pracy oraz zachować niezbędną przezorność i ostrożność. Ten film powinien w tym pomóc. Przy pracach polowych, które trwają niemal przez cały rok, rolnicy w poszczególnych zabiegach technologicznych korzystają z wielu różnorodnych narzędzi i maszyn rolniczych. Mechanizacja procesów produkcyjnych, która nie tylko zwiększa wydajność prac, ale przede wszystkim ogranicza nakłady robocizny i eliminuje ciężką pracę ręczną, niesie jednak ze sobą wiele różnorodnych zagrożeń zdrowia i życia. Chcąc ograniczyć do minimum wypadki przy pracach polowych, trzeba przestrzegać zarówno ogólne zasady bezpiecznego użytkowania agregatów rolniczych oraz wiele szczegółowych zaleceń dotyczących poszczególnych maszyn. Podstawowym warunkiem bezpiecznej pracy każdego agregatu rolniczego jest sprawny ciągnik i współpracująca z nim maszyna. Rolnik pracujący nimi musi mieć stosowne uprawnienia do prowadzenia ciągnika i pracy na maszynach samobieżnych oraz znać dokładnie ich instrukcje obsługi. Poruszając się po drogach publicznych, agregat rolniczy musi być oznakowany zgodnie z wymogami kodeksu drogowego. Ciągnik musi mieć sprawne hamulce i oświetlenie, a maszyna zawieszony trójkąt wyróżniający pojazdy wolnobieżne.
Wszystkie elementy napędowe i wirujące muszą być zabezpieczone oryginalnymi osłonami, a obsługujący mieć, aby nie stwarzała możliwości zaczepienia lub pochwycenia przez ruchome elementy robocze. W filmie zostaną omówione przyczyny powstawania wypadków przy pracach polowych oraz zalecenia, których przestrzeganie uczyni pracę rolnika bardziej bezpieczną. Pierwszą grupę zagrożeń stanowi nieprawidłowy sposób agregowania narzędzi i maszyn rolniczych z ciągnikiem. Przy tych czynnościach zdarza się wiele groźnych w skutkach. Wszystkie czynności związane z agregowaniem i odczepianiem maszyn traktorzysta musi umieć wykonywać sam. Daje mu to pewność, że nikt nie zrobi żadnej czynności lub ruchu, który przy braku skoordynowania może spowodować wypadek. Przyłączając zespół żniwny do kombajnu, trzeba pamiętać, że nie wolno wykonywać żadnej manipulacji przy przewodach hydraulicznych, gdy header jest uniesiony. Groźne jest nie tylko duże ciśnienie oleju w przewodach, ale również możliwość nagłego opadnięcia zespołu żniwnego i przygniecenia. Drugą przyczyną wielu nieszczęśliwych wypadków jest dokonywanie napraw i regulacji przy włączonych napędach lub uniesionych maszynach. Maszyny lub narzędzia zawieszane na ciągniku muszą być przed każdą czynnością obsługową opuszczone na podłoże lub podparte w taki sposób, aby wykluczyć przypadkowe opadnięcie i przygniecenie nóg traktorzysty. Wszelkie czyszczenia, regulacje, drobne naprawy lub wymiany zużytych elementów roboczych można wykonywać tylko przy wyłączonym silniku ciągnika, co jest równoznaczne z wyłączeniem napędów maszyny i po zaciągnięciu hamulca postojowego. Dotyczy to wszystkich maszyn rolniczych, zwłaszcza tych, które napęd swych zespołów roboczych otrzymują od W O M ciągnika. Szczególnie trzeba uważać przy obsłudze rozrzutnika obornika. Jak wykazują statystyki, jest to maszyna bardzo niebezpieczna, powodująca wiele tragicznych wypadków. Chociaż czyszczenie i mycie maszyny, gdy elementy robocze są w ruchu, jest łatwiejsze i dokładniejsze, ale za to bardzo niebezpieczne. Pamiętajmy o tym i nigdy nie wykonujmy tych czynności, gdy włączony jest napęd elementów roboczych.
Innego rodzaju zagrożeniem jest przebywanie osób postronnych w pobliżu pracy maszyny. Dotyczy to rozrzutników obornika, rozsiewaczy nawozów, glebogryzarek lub kosiarek rotacyjnych. Wirujące z dużą prędkością elementy robocze tych maszyn stwarzają duże zagrożenie uderzeniem kamieniem lub innym twardym przedmiotem w osoby znajdujące się z tyłu lub z boku. Dlatego traktorzysta musi zwracać szczególną uwagę na otoczenie maszyny, aby w promieniu około pięćdziesięciu metrów nie znalazła się żadna osoba postronna. Przy pracy maszynami przyczepianymi lub zawieszanymi na ciągniku, wymagającymi przebywania na nich drugiej osoby, wiele wypadków powoduje brak uzgodnionego sposobu porozumiewania się traktorzysty z osobą obsługującą maszynę. Rozpoczęcie pracy lub zatrzymanie agregatu powinno być zawsze poprzedzone umownym sygnałem, na przykład podniesieniem ręki. Dlatego zarówno traktorzysta, jak i obsługujący maszynę powinni obserwować się nawzajem, aby w porę zauważyć sygnał dany przez jednego z nich. Dotyczy to wszystkich maszyn, w których technologia pracy przewiduje przebywanie na nich osób pomagających, na przykład snopowiązałek, sadzarek przystosowanych do sadzenia ziemniaków podkiełkowanych lub kombajnów ziemniaczanych. Siewniki i sadzarki są w zasadzie poza małymi wyjątkami przystosowane do obsługi jednoosobowej, to jest przez traktorzystę. Jednak niektórzy rolnicy sami wykonują różnego rodzaju pomosty lub podesty dla osób kontrolujących pracę maszyny. Jazda i praca osób na maszynach nieprzystosowanych do tego konstrukcyjnie jest kolejną już przyczyną wielu wypadków przy pracach polowych. Źle wykonane miejsce dla pomocnika, często źle usytuowane i z nieodpowiedniego materiału, a przede wszystkim zmiana stateczności maszyny może doprowadzić do tragicznego w skutkach wypadku. Dlatego pamiętajmy, że na maszynie nieprzystosowanej do przebywania dodatkowej osoby nie wolno dopuścić do pracy na niej pod żadnym pozorem.
Inną grupę zagrożeń, zwłaszcza w maszynach samobieżnych, powoduje zły stan instalacji elektrycznej i paliwowej oraz brak zabezpieczeń przeciwpożarowych. Dotyczy to głównie kombajnów zbożowych. Kombajn zbożowy, ze względu na niebezpieczeństwo pożaru łatwopalnej masy zboża, powinien być wyposażony co najmniej w dwie gaśnice. Proszkową do gaszenia instalacji elektrycznej i paliwowej i pianową do gaszenia zboża. Silnik kombajnu oraz instalację paliwową i elektryczną należy często oczyszczać z kurzu, plew i słomy. Poza tym w kombajnach ważne jest, aby drabinka wejściowa do kabiny miała czyste stopnie i dobre poręcze. Zabezpieczy to w dużym stopniu kombajnistę przed poślizgnięciem się lub potknięciem i upadkiem. Przy wielu pracach polowych, na przykład zbiorze zbóż, ziemniaków lub buraków cukrowych, występuje sytuacja współpracy maszyn wiodących z innymi maszynami i środkami transportowymi. Może to powodować duże skupienie maszyn w jednym miejscu i czasie. W takich sytuacjach nieumiejętne lub nieostrożne manewrowanie maszynami może być również przyczyną wypadków. Dotyczy to nie tylko prac na polu, ale również na drogach dojazdowych i podwórzach. W sytuacji ruchu wielu maszyn i ciągników z przyczepami zarówno traktorzyści, jak i operatorzy maszyn muszą szczególnie ostrożnie wykonywać wszelkie manewry, aby nie spowodować kolizji. We współczesnym rolnictwie niezbędne jest stosowanie różnego rodzaju środków chemicznych. Dotyczy to przede wszystkim nawożenia i ochrony roślin przed chorobami i szkodnikami. Niestosowanie właściwej odzieży roboczej i ochron osobistych może być przyczyną poważnych zatruć. Odzież i sprzęt ochronny, jaki powinien stosować rolnik wykonujący zabieg chemizacyjny, zależy od rodzaju stosowanego preparatu, jego klasy toksyczności i sprzętu, którym będzie pracował.
Do najbardziej niebezpiecznych prac należą zaprawianie nasion i przygotowanie cieczy roboczej do oprysków, gdyż tu mamy do czynienia z preparatem w formie stężonej. Przypomnijmy, że w skład kompletu odzieży ochronnej wchodzą kombinezon pyłoszczelny lub impregnowany, najlepiej z kapturem, rękawice gumowe, buty gumowe, okulary lub ekran ochronny oraz półmaski lub maski. Ostatnią omawianą w filmie grupą zagrożeń jest nieprzystosowanie ciągników i maszyn do ruchu po drogach publicznych. W okresach nasilonych prac polowych, zwłaszcza w czasie żniw lub zbioru okopowych, po drogach porusza się wiele maszyn rolniczych dojeżdżających do pól oraz ciągników z przyczepami wożącymi płody rolne. Stanowią one często zagrożenie dla kierującego i innych użytkowników dróg, gdyż bywają niesprawne, źle załadowane lub nieoznakowane. Niezbędnym warunkiem bezpiecznego poruszania się po drogach publicznych jest sprawny technicznie ciągnik oraz oznakowanie agregatu zgodnie z instrukcją obsługi, to znaczy tablice ostrzegawcze, trójkąt wyróżniający pojazdy wolnobieżne i sprawne przenośne urządzenie świetlne. Maszyna powinna być złożona do pozycji transportowej, a jej robocze i ruchome elementy odpowiednio zabezpieczone. Dla bezpieczeństwa jazdy po drogach publicznych ważne jest również nieprzekraczanie dopuszczalnej ładowności przyczep oraz prawidłowe umieszczenie i zabezpieczenie ładunku, tak aby nie zasłaniał widoczności i świateł.